Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem na premierze elektrycznej, całkowicie elektrycznej Kia E V sześć czy E V sześć, E V sześć, jak to po prostu woli. Zobaczcie, tutaj jest ten samochód. Prezentuje się bardzo, bardzo dobrze, naprawdę. Tak jak mogliście zauważyć, czy mogliście obejrzeć mój film na kanale E V Klubu Polska, jak ta, ta Kia była za taką szybą szklaną. W Gdańsku miałem okazję widzieć ten samochód z dwa tygodnie temu. No ale teraz już można do niego wsiąść, można go dotknąć. Może od dotyku zacznijmy, bo mamy po prostu taki świetny lakier. On, on tutaj jest taki delikatny, delikatnie matowy. Zobaczcie, jak to auto się prezentuje, jaką ma bryłę. To nie jest taki typowy S U V, to jest bardziej taki, nie wiem, allroad, tylko jeszcze wyższy niż allroad, coś takiego. No i tutaj mamy fajne te elementy, listwy progowe, które idą, łączą się z tylnymi światłami, które przechodzą w taki spoiler. Mamy tutaj dwudziestojednocalowe koła, to też zależy oczywiście od wersji wyposażenia, jaką sobie wybierzecie. Możemy mieć i dziewiętnastki, dwudziestki i nawet obręcze dwudziestojednocalowe. No dobrze, skoro już jesteśmy na zewnątrz, to przede wszystkim pokażę Wam też, jak otwierają się klamki. Bardzo podobnie jak w Tesli Model trzy, tylko że na odwrót, bo w Tesli ja naciskam tutaj kciukiem i wyskakuje mi klamka. Tutaj jest na odwrót, czyli tutaj muszę nacisnąć i o, tam widzicie, normalnie jest miejsce na kluczyk. W taki sposób otwieramy klamki. Zanim przejdziemy do środka, pokażę Wam, co znajduje się pod maską. Tutaj mamy kamerkę. I żeby podnieść maskę, trzeba tutaj o, uwolnić tak, taki, e, taką wajchę i teraz tak, taki mamy widok pod maską.
Generalnie mamy tutaj schowek na kable, tutaj też mamy po prostu taki, e, przycisk, naciskamy go, o, i tak to wygląda. To ta pokrywa też cały czas jakby jest utrzymywana, nie opada, więc jest to bardzo wygodne. A tutaj mamy takie właśnie, tu możemy mieć różne kable, możemy mieć, e, <clears throat> na przykład między innymi tą końcówkę, którą już Wam pokazuję, o co z nią chodzi, do czego ona służy, bo to jest mega interesujące i szczerze mówiąc nie wiem i nie rozumiem, dlaczego dopiero, e, Kia, to znaczy bardzo dobrze, że Kia, Hyundai zaczynają, e, oferować technologię vehicle to load, e, czyli po prostu możecie zrobić sobie magazyn energii taki z tej baterii i zasilić, zasilić, e, jakieś urządzenia, czy to będzie, nie wiem, odkurzacz, czy to będzie, e, ekspres do kawy, czy to będzie kuchenka, nawet jakaś mikrofalówka, czy cokolwiek, e, do mocy trzy i sześć dziesiątych kilowata możecie po prostu zasilić sobie takie urządzenie. E, dodatkowo możecie też ładować inny samochód elektryczny właśnie do mocy, e, trzy i sześć kilowata, więc, e, no to jest mega moim zdaniem i właśnie do tego służy, e, ta końcówka. Już Wam pokazuję, jak to działa. Tutaj mamy z tyłu mamy gniazdo do ładowania. Naciskamy je. O, i zobaczcie, samo tak odskoczyło. Tutaj oczywiście mamy typ drugi, e, czyli ładowanie prądem przemiennym A C, jedenaście kilowatów. Tutaj C C S, e, C C S na osiemset voltów, więc, e, jest mega, mega dobrze. Bateria oczywiście w podłodze obsługuje właśnie i czterysta, i osiemset voltów, czyli fajnie już na Ionity będzie można naprawdę bardzo, e, dobre moce osiągnąć e, i od dziesięciu do osiemdziesięciu procent ten samochód ładuje się w osiemnaście minut, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. No ale dobra, przejdźmy do tego kabla, to znaczy do tej wtyczki. Właśnie tutaj ją, e, wkładacie i tutaj, tutaj jest specjalny, o, taki otwór, żeby sobie to otworzyć. I tutaj mamy po prostu zwykłe, e, zwykłe gniazdko. I dzięki temu tutaj sobie naciskamy on, off i po prostu tutaj mamy prąd lub nie mamy dzięki temu. I po prostu, tak jak wspomniałem, trzy i sześć dziesiątych kilowata może maksymalnie popłynąć taka moc z baterii. Tutaj zobaczcie jeszcze, jak, e, mamy fajnie poziom naładowania baterii pokazany. E, tu mamy taki przycisk, który nam zamknie tą klapkę. Więc to też fajnie wygląda. E, dobra. Odkładamy, odkładamy sobie ten element, zamykamy wszystko.
E, I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz na zewnątrz. Między innymi są to kierunkowskazy, które um, są bardzo fajne. Z przodu, z przodu jak to z przodu wyglądają w taki sposób, ale, ale za to z tyłu, zobaczcie, tutaj normalnie mieliśmy taką listwę jakby, e, o, dziękuję bardzo. <laughs> Ale z tyłu to zobaczcie, mamy taką jakby chromową, chromowaną listwę, tak jak tutaj, ale pod nią są ledy, które zamieniają się w kierunkowskaz. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Dobra, idziemy dalej, czyli teraz bagażnik, skoro już tu jesteśmy. Tutaj mamy kamerę, ale obok kamery mamy też przycisk, za pomocą którego otwiera się bagażnik. Bardzo duży, przestronny. E, tutaj mamy właśnie jeszcze e, taką roletę, którą też sobie o, zasuwamy w taki sposób. I co mamy, co mamy w tym bagażniku? To przede wszystkim tutaj pod tą pokrywą jeszcze mamy o, zestaw naprawczy, trójkąt, jakieś apteczki i tak dalej. Być może jakiś kabel jeszcze się tutaj zmieści. Generalnie po lewej stronie, zobaczcie też, jak tutaj mamy ładnie podświetlone wszystko. Z lewej strony jeszcze mamy po prostu taką wnękę, gniazdo dwieście dwanaście woltów, tutaj uchwyty do składania siedzeń z tylnej kanapy, z lewej i z prawej. No i co, tak, tak wygląda bagażnik. Tutaj jeszcze takie uchwyty na siateczki i zamykamy elektrycznie. Przejdźmy teraz do środka i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Generalnie pierwsze, co czuję, to jak wygodne są fotele. Naprawdę, one tak idealnie jakoś są dopasowane do mnie. Bardzo, bardzo mnie tak jakby otulają i po prostu no, czuję się, czuję się bardzo komfortowo. Od razu, od razu to czuć. Tutaj pierwsze co zwróciło też moją uwagę, to zobaczcie, jak wykończone są te półeczki w drzwiach. Po prostu nie jest to zwykły plastik, tylko są tak ładnie wykończone. Tutaj mamy w ogóle specjalny materiał, napiszę wam, jak, jak on się nazywa, bo w tym momencie nie pamiętam, ale generalnie dużo jest tutaj wykończeń z recyklingu, z butelek P E T i tak dalej, i tak dalej. Nowa kierownica, oczywiście asystenci, aktywne tempomaty, asystent linii, radio, telefon i tak dalej. Drive mode jest tutaj.
Więc tutaj zmieniamy tryby, tryby jazdy. Nowe logo Kia, nowa, całkowicie nowa właśnie kierownica. Tutaj standardowo lusterka, blokady i tyle. Tutaj mamy zapamiętywanie ustawień foteli. Dwa fotele, możemy zapisać dwa ustawienia foteli. Lampki LEDowe u góry. I co jeszcze? Tutaj mamy bardzo ciekawy panel, ponieważ zobaczcie, że to ten panel to jest tak naprawdę wyświetlacz i fajne jest to, że w tym momencie sterujemy sobie klimatyzacją, czyli właśnie tutaj jest wybrany ten wiatraczek, czyli klimatyzacja. Nawet uruchomię, bo jest trochę gorąco auto. I zobaczcie, że jeżeli chcę sobie zmienić tutaj na nawigację, to teraz już mamy co innego. Mapy, nawigacja, radio, media i tak dalej, i tak dalej. I o, z tego poziomu, z tego wyświetlacza też właśnie otwieram sobie tutaj opcję na tym wyświetlaczu. Bezprzewodowy Apple CarPlay, Android Auto, e, U S B. Mamy tutaj sporo, sporo e, tych gniazd U S B. Tu mamy U S B, tutaj kolejne, kolejne. Tutaj jest ogromna też półka. E, w e, fotelach tutaj też mamy gniazda U S B. E, Tutaj mamy ładowarkę bezprzewodową chyba, jeżeli się nie mylę, zaraz zobaczymy, chociaż jest to egzemplarz bezpro-, przedprodukcyjny, więc może to nie działać i nie wiem, ale tak zakładam, że chyba tu mogłoby być ładowarka bezprzewodowa, ta indukcyjna. Tutaj bardzo duży schowek, już Wam podświetlam. Tak on się prezentuje, bardzo głęboki. No i co? I mniej więcej tak to wygląda. Tutaj nie, nie chcę się skupiać bardzo na tych ekranach, bo tak jak zostało powiedziane, jest to przedprodukcyjny egzemplarz, więc domyślam się, że tutaj cały ten software może jeszcze się zmienić, zanim to ten samochód wejdzie do produkcji. Z ciekawostek powiem Wam, że mamy tutaj taki specjalny tryb, do tryb relaksacyjny. I on jest właśnie pod nas zrobiony do ładowania. Zobaczcie, co się dzieje. Ja nacisnąłem ten jeden przycisk i podczas ładowania, które teoretycznie najszybciej może trwać osiemnaście minut, mamy właśnie coś takiego, właśnie specjalny przycisk do takiego trybu, żebyśmy sobie odpoczęli, zrelaksowali się, a być może po prostu zdrzemnęli na przykład na pół godziny gdzieś w dalekiej trasie.
No i przejdźmy jeszcze tylko na sekundkę do tyłu. Mamy tutaj rozstaw osi dwa i dziewięć dziesiątych metra, więc jest ogromny rozstaw osi. Zobaczcie, co tutaj jest. E, za chwilę Wam pokażę. Tutaj te schoweczki również są dobrze wykończone. Tutaj podgrzewane fotele, z przodu również jeszcze wentylowane, oprócz tego, że podgrzewane. E, ta linia dachu, powiem szczerze, ja mam metr, metr osiemdziesiąt trzy, no to tutaj mam tak dwa, trzy palce przestrzeni jeszcze nad głową, więc nie jest źle, aczkolwiek jakbym miał z metr dziewięćdziesiąt, to już mogłoby być ciasno. Tutaj z przodu widzę, że jest o wiele, o wiele wyżej. Zobaczcie też te fotele, które są, o, zobaczcie, jak one wyglądają. Te zagłówki i te fotele są takie dosyć futurystyczne. A z przodu, co prawda fotel nie jest ustawiony pode mnie, bo po tym jak się rozłożyłem do tego trybu relaksującego, to on teraz wrócił do jakiegoś innego trybu. Nie jest to pode mnie, ale, ale no zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Po prostu cała dłoń wchodzi. E, nawet jeżeli to by było kilka centymetrów, fotel by był przesunięty w moją stronę, to i tak e, przestrzeni jest tutaj mnóstwo, po prostu płaska podłoga. Czekajcie, zapalę te lampki. Płaska, zupełnie płaska podłoga. E, tutaj tak naprawdę o, jest bardzo dużo przestrzeni. Co tutaj jeszcze mogę Wam pokazać, to tutaj są takie nawiewy. O, teraz będzie widać. Nawiewy, takie kratki wentylacyjne, więc tutaj e, osoby siedzące z tyłu również będą miały osobną, e, osobne nawiewy. Do tego mamy e, system audio Meridiana, więc e, również klasa premium, jeśli chodzi o audio. Jeszcze zobaczcie tutaj podłokietnik Wam pokażę. Mm. Tak on wygląda. Tu mamy półeczkę i przelotkę. Czy to widać? Chyba widać. Eee, tam do bagażnika, czyli coś można typu narty można na przykład przewozić. I zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy takie cup holdery, a tutaj teraz mamy taką po prostu taki schowek, czyli możemy na przykład odłożyć telefon albo coś takiego. Też ciekawe rozwiązanie, trochę takie simply clever, więc zasługuje na uznanie, ale przejdę teraz do tej strony i zobaczcie, właśnie ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to te oto rączki, które służą do tego, że ja mogę Złożyć fotel. Ok, może to nie jest najbardziej komfortowa pozycja, ale po prostu, o, teraz zaskoczył ten fotel i on, e, ja mogę go regulować. On ma kilka poziomów regulacji kąta pochylenia oparcia. Mogę nawet, o, zobaczcie, trochę wejść jakby do bagażnika, w sensie tak się rozłożyć i w komfortowych warunkach podróżować tym samochodem w dalekie podróże. Tutaj jeszcze na przykład są podgrzewane fotele, proszę bardzo. E, sorki, oprócz tego, że są podgrzewane, to są wentylowane.
Widzę jeszcze wiatraczek. No.
Tylko a, mamy wyłączony samochód.
Okej.
O, w tym momencie zaraz tutaj włączymy sobie wentylację foteli. Schowek całkiem głęboki w sumie. No dobrze, moi drodzy, to to by było na tyle odnośnie Kii E V sześć. Ja mam nadzieję, że niebawem będzie możliwość przejechania się tym samochodem i wtedy zobaczymy, jak to jeździ. Przede wszystkim <laughs> bardzo, bardzo interesuje mnie, jak i pewnie Was wersja G T, czyli G T, która ma trzy i pół sekundy do setki, więc wow, po prostu fajnie, że Kia za dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące niecałe możecie kupić w praktycznie full wersji, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, trzy i pół sekundy do setki. No i zostawiam Was jeszcze na chwilę z tym oto widokiem na sam koniec Kia E V sześć.